Było super. Na początku jednakże trochę niezręcznie. <laughs> No bo wiadomo, że jest dziwnie.
To było wasze pierwsze spotkanie?
To było nasze pierwsze spotkanie.
Mhm. Przyznam Ci, że ten teledysk do Fake Love mnie mocno zaskoczył, zwłaszcza ten namiętny pocałunek, no widziałaś, że w sieci zawrzało. No i właśnie, czy to coś tu jest na rzeczy? Bo nie wiem, czy czytałaś artykuły, spekuluje się o romansie pomiędzy tobą a Kamilem Nożyńskim.
Wiem, że się spekuluje o romansie, ale też nie chcę się przyczyniać tutaj w tych wywiadach do jakiejś niemiłej atmosfery między dziećmi.
Mhm.
Zwłaszcza, że wiesz, one są...
Mówimy tutaj o dzieciach Kamila.
No tak, no to wiesz, to są niewinne istoty, gdzie tak naprawdę one odbrywają najbardziej z tymi plotkami, tymi artykułami i tymi wszystkimi tabloidowymi, głośno krzyczącymi <clears throat> tytułami, które gdyby, wiesz, jakby nie było tych dzieci, bym, wiesz, spełzły po mnie jak po kaczce, no bo robią mi tylko promocję singla, ale w związku z tym nie chciałabym przyczyniać się do ich jakichś smutków, czy nawet ustosunkowywać się do tego, żeby im było w jakikolwiek sposób niezręcznie, ani też oczywiście partnerce byłej Kamila tym bardziej.
Mhm. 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 Mhm.
Ale jeżeli mówimy o tym stricte zawodowym aspekcie, no to mieliśmy bardzo fajny czas na planie teledysku i było super.
Mhm.
Na początku jednakże trochę niezręcznie, <laughs> no bo wiadomo, że jest dziwnie.
To było wasze pierwsze spotkanie?
To było nasze pierwsze spotkanie, więc dziwnie jest się całować tak namiętnie z osobą, której się wcześniej nie znało i spotkało się ją pierwszy raz.
Mhm. Mhm.
I to jeszcze przed wszystkimi ludźmi musisz się z nią całować, przed całą ekipą, dokładnie.
Tak, przed całą ekipą. Mhm.
Ale wyszło nam bardzo dobrze i z tego, co słyszałam wiarygodnie.
No bardzo i bardzo prawdziwie, wiarygodnie, dokładnie.
<laughs>
A powiedz mi, skąd w ogóle pomysł na Kamila? Bo tak jak powiedziałaś, to było wasze pierwsze spotkanie, więc rozumiem, że ty musiałaś po prostu sobie go wybrać jako artystka.
Tak, oczywiście, że sobie go wybrałam, bo mi się podobał i podoba i sobie go wybrałam.
Mhm. Jest w twoim typie?
Nie.
Nie.
Nie, nie jest w moim typie, bynajmniej, ale podoba mi się.
<laughs>
No nie wiem, ma coś w sobie i lubi go kamera, ma w sobie jakąś taką tajemniczość, mrok.
Mhm. Mhm. Tak, przyznaję. Też Ślepnąc od świateł serial, nie wiem, czy oglądałaś.
Bardzo mi się podobał ten serial i właśnie tam go zauważyłam i wtedy po tym serialu stwierdziłam, że jak będę jakiś projekt robić, gdzie będę potrzebowała męskiej energii, to będzie to ten aktor, bo nie ma dużo przystojnych aktorów w Polsce niestety.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ubolewam nad tym, ale nawet jak są, to nie mają takiej energii, która by mi odpowiadała. Zwłaszcza w takim teledysku, no bo tutaj potrzebna była ta namiętność, ta pasja.
Mhm.